Tam chyba droga do końca nam zasypali.
A, i tam na dole sypali, tak?
Tak.
Na końcu tej drogi. Wysypywali to.
Znaczy dalej jeszcze.
A dzisiaj widać coś po, po tych odpadach? Jakieś pozostałości są?
To musimy przejść z drugiej strony.
A, musielibyśmy pójść i to sprawdzić, tak? Jak w horrorze. W nocy wszyscy... Co to było? Co to było?
To już chyba zarosło.
I tak, co to było? Czekajcie, pójdę to sprawdzić, nie? I bierze latarkę, idzie, idzie, gaśnie mu latarka i nagle go ktoś wciąga. <laughs>
<laughs> Bo bułaki.
Bobołaki na przykład. No ogólnie, jak widzicie, nie trzeba też daleko jeździć od domu, żeby coś ciekawego zobaczyć. Tutaj w okolicy Krzeszowic w zasadzie to dookoła Krzeszowic jest bardzo, bardzo dużo ciekawych miejsc i punktów. W zasadzie to Małopolska jest takim województwem najbogatszym w całym kraju w różnego rodzaju y, miejsca godne odwiedzenia. Nie tylko jeśli chodzi o infrastrukturę, urbanistykę, ale też i pod kątem geologicznym. Oj, mamy tutaj ładny widok na kopalnię wapienia w Czatkowicach. Widać bardzo dobrze, że budynki zostały wybudowane blisko drogi, w dolinie, to żeby był łatwiejszy dojazd ciężkiego sprzętu. Tutaj jest główna droga, a o kamieniołomie za chwilę. A z drugiej strony zarąbisty widok, tylko dzisiaj jest bardzo słaba widoczność, bo mamy to ciepłe afrykańskie powietrze we wrześniu, trzydziestostopniowe. No i widać wyraźnie, że, że no jest ono takie gęste, ciężkie i zmęczone już tymi upałami, to powietrze. Tam jest kościół w Krzeszowicach, bardzo ładnie widoczny. Za kościołem te górki to jest garb Tenczyński. O garbie Tenczyńskim sporo opowiadałem. Tutaj mamy Krzeszowice. I jeszcze jedno miejsce chciałem pokazać, bo się ładnie otworzyło. O, proszę bardzo, zamek Tenczyn w Rudnie. Na pewno z tego zamku widać Tatry. Wiem, bo byłem tam w zeszłym roku. Wydrapaliśmy się trochę <laughs> na górkę, ale jeszcze przed nami widzimy kawał, kawał.
Tak.
Pani przewodnik, a teraz operator kamery może pokazać, że kierujemy się, tam widać krzyż milenijny.
Biały w tej chwili, bardzo podobny do krzyża na Giewoncie. Podejdziemy bliżej, to, to zobaczymy go z bliska, a tymczasem pani, pani operator kamery może wrócić na nas. <laughs> Tak, bardzo dobrze.
Przybliżyłam krzyż.
Coś o tym rowie krzeszowickim, no bo Krzeszowice yy, znajdują się w rowie krzeszowickim. Rów krzeszowicki powstał około dwadzieścia sześć milionów lat temu. Podczas fałdowania alpejskiego ta struktura nie chciała tutaj się poddać fałdowaniu, natomiast reszta łatwiej się poddała i dlatego mamy to obniżenie o nazwie Rów Krzeszowicki.
Teren, Rów Krzeszowicki.
Edi tam mieszka.
Tak. W samym rowie.
W samym rowie mieszka. No tak to z grubsza by wyglądało. A wcześniej na tych terenach tutaj wszędzie, gdzie się znajdujemy, jeszcze wcześniej niż dwadzieścia sześć milionów lat temu było ciepłe morze i my teraz chodzimy po skałach, które dawniej służyły za rafę koralową. To była rafa koralowa, a dzisiaj takie o białe skały wapienne. Także na razie tyle. Idziemy dalej. Bardzo tutaj dużo rośnie głogu. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Już bardzo dobrze dojrzały jest. Przemarznięty jeszcze lepszy. Z głogu to chyba herbata dobra powstaje.
I co?
Tak? Edi mówi, że sok. No, następne drzewo głogu. Następne. Następne tam, następne, następne.
A to jest ten, róża.
Pełno tu jest tego głogu. Rośnie. O!
Tu masz różę.
A tam soczyste jabłuszka na skarpie. Tamte jabłka to na pewno da się zerwać. To są dzikie, opuszczone jabłonie, więc... Znaczy, jabłka może nie są jeszcze dzikie, ale jabłonie są opuszczone, więc możemy spokojnie chyba sobie wziąć po jabłuszku. Edi poszedł. Sprawdź, czy są, wiesz, dojrzałe, czy nie są kwasielizne jakieś. Będziemy mieli na drogę, bo jeszcze kawałek drogi przed nami, a dzisiaj bardzo ciepło ma być. Ostatnie fale upałów z Afryki, ponad trzydziestostopniowe w połowie września.
Złota polska jesień.
Tak. No, pokaż, co tam zerwałeś ciekawego. E, dojrzałe chyba już te jabłuszka, eleganckie będą, nie?
Hm?
Ja za jabłkami nie przepadam, ale może spróbuję. To robaczywe, zgniłe.
Dobra, cierpkie, ale dobra.
Czy kwaśne trochę?
<laughs> No to niedojrzały. A propos jabłek, to te, które teraz y, spożywamy, one najprawdopodobniej są y, puste od pestycydów, czyli w miarę zdrowe. Pomijając ten smog, który tutaj zimą <clears throat> się krząta. Ale ostatnio się dowiedziałem, że niektóre jabłka, które wyszły z Polski do Holandii, zostały cofnięte, ponieważ badania wykazały, że było w nich ośmiokrotnie przekroczona dopuszczalna jakaś tam substancja szkodliwa dla zdrowia. No i cofnęli te jabłuszka z powrotem do Polski. Osiem razy. Ciekawe, gdzie sprzedali te jabłka. Albo poszły na wino.
Mhm.
Tutaj z kolei mamy wysyp tarniny. Ja kiedyś z tarniny robiłem wino. Takie, wychodzi takie cierpkie, ale dobre też jest. Mój teściu bardzo dużo wina robi z tarniny. U niego w okolicy rośnie dużo tarniny. No i dzikiej róży. Z tarniny, z dzikiej róży i z winogron robiłem winczaszka. Oczywiście do domowego użytku, nie? No, dobre było. Ale się skończyło.
Co jest?
No i weszliśmy w dżunglę. I bardzo dobrze, bo jest dużo chłodniej. Las trzyma jeszcze chłód z nocy. I nie dopuszcza słońca. Wchodzimy w niebezpieczną strefę. Ale dzisiaj jest ona bezpieczna, ponieważ jest niedziela i kamieniołom jest nieczynny. Nie trwają tam żadne prace. Kierunek, ta zarośnięta betonowa droga. Prawdopodobnie była kiedyś wykorzystana przez ciężki sprzęt do wywożenia kruszcu. No bo po co by taką betonową drogę tu budowali w lesie? Raczej dla ciężkiego sprzętu.
Jak wywozili urobek ten e, odpady, e, to wozili w tamtą stronę i tam sypali w dół.
No to... Mówisz, że tutaj wywozili odpady z urobku.
Tak. E, tam chyba droga do końca nam sypali.
A, i tam na dole sypali, tak?
Tak.
Na końcu tej drogi. Wysypywali to.
Znaczy dalej jeszcze.
A dzisiaj widać coś po, po tych odpadach? Jakieś pozostałości są?
E, to musimy przejść z drugiej strony.
A, musielibyśmy pójść i to sprawdzić, tak? Jak w horrorze. W nocy wszyscy... Co to było? Co to było?
E, to już chyba zarosło.
I tak, co to było? Czekajcie, pójdę to sprawdzić, nie? I bierze latarkę, idzie, idzie, gaśnie mu latarka i nagle go ktoś wciąga. <laughs>
<laughs> Bo bułaki.
Bobołaki na przykład.
O, zobaczcie. A tam widać klasztor w Czernej. O klasztorze w Czernej jeszcze filmu nie nakręciliśmy, co uczynimy w, przy najbliższej sposobności. Ale co chciałem powiedzieć, mm, pod klasztorem w Czernej, w tych górach, jest y, ogromny labirynt, ogromna sieć w wykopanych ludzką ręką <clears throat> korytarzy. Y, ludzie kopali właśnie pod ziemią w tych skałach, żeby wydobyć y, z nich y, kruszec w dawnych czasach. To było dawno, dawno temu. To było, jak dobrze pamiętam, szesnasty albo siedemnasty wiek, jak tak sobie na własny użytek wydobywali ten kruszec. No bo ten kamieniołom to powstał, wiadomo, w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. A te tutaj wszystkie górki są poprze-, poprzecinane labiryntami. My z Edim kiedyś byliśmy, nie? W jednym takim labiryncie. Bardzo niebezpiecznie się tam wchodziło,
Bo jaskinia pod dębami.
bo mogło się zawalić. No tak, ale to w zasadzie to był sztuczny, sztucznie wykopane korytarze to były.
No bo tam były stemple włożone.
Tak. Dotarliśmy pod krzyż milenijny, górujący tuż nad kopalnią wapienia Czatkowice, która się znajduje za tym płotem. O tym za chwilę, a ja chciałem pokazać, bo robi-, zrobiliśmy sobie przerwę na y, drugie śniadanie, jaki dzisiaj prowiant zabrałem. Tutaj mam wodę z sokiem malinowym. Woda przygotowana. <laughs> Tutaj mam sok z marchwi. Soku z marchwi jest trzydzieści pięć procent, piętnaście procent jabłka.
Karoty.
Banana jest dwa procent. No i oczywiście cukier, czyli pewnie bardzo słodki.
A reszta jest chemia.
No, <laughs> jedenaście gram cukru aż ma, czyli prawie tyle co kola. Tu mam napój energetyczny, zaraz go wypiję. Muszę się oduczyć pić w ogóle takich rzeczy, bo się nauczyłem na urlopie to pić. Ten baton przyjechał ze mną z nadmorza Bałtyckiego. Jak wiecie, byłem z Natalią i z Iwoną nad Morzem Bałtyckim w tym roku. Przyjechał on aż z nadmorza, z miejscowości Rowy. Bo bułeczki, tam w środku jest wędlina i ogórek konserwowy.
Co tam, Pawle, jesz takiego ciekawego?
No właśnie, kupiłem sobie taką drożdżówkę croissant to chyba jest, żeby przetestować, czy to jest dobre. Kosztowało chyba złoty dziewiętnaście, podobno z czekoladą w środku.
A to pewnie sama chemia.
Być może, no nie wiem, nie ma składu opisanego. Sprawdzimy, czy dobre. No, jak takie ciasto drożdżowe, ale czekolady tu nie widzę, chyba mnie oszukali.
W środku jest. Tam głębiej.
Nie ma. Oszukali mnie!
To pokaż, co tam masz.
Idę zareklamować, tylko czekaj, zjem jeszcze, zostawię jedną czwartą i zareklamuję, powiem, że nie było czekolady w środku.
trzydzieści groszy do zwrotu.
Mm.
trzydzieści groszy do zwrotu za brak czekolady.
Jeszcze raz.